Witam, dzisiaj jestem przy słoneczniku. Kwiaty przycięte, nasiona wydłubane. I teraz pytanie, co zrobić z łodygami słonecznika? Na początek łodygi przycinam przy samej ziemi. I ok, wszystko wycięte. I teraz najprościej, co można byłoby zrobić z takimi łodygami, to wyrzucić je po prostu na kompost. Z tym, że najpierw trzeba by było troszkę je rozdrobnić, pociąć na mniejsze kawałki, bo po pierwsze będzie się łatwiej rozkładać, a po drugie raczej nikt nie dysponuje takimi dużymi kompostownikami, żeby takie badyle po dwa metry można było składować. Moim zdaniem najszybciej rozdrabnia się szpadlem, ostry szpadel. I wychodzą takie małe kawałki. Chwila, moment i łodyga rozdrobniona. Jeśli już jesteśmy przy rozdrabnianiu, to jeśli dysponujemy jakimś rozdrabniaczem do gałęzi, to warto właśnie takie łodygi najlepiej po wysuszeniu przez taki rozdrabniacz przepuścić. Po wysuszeniu, bo takie świeże mogą czasem gdzieś ten rozdrabniacz zaklejać. I po rozdrobnieniu otrzymujemy znakomity materiał do ściółkowania, a znakomity dlatego, że materiał będzie dość włóknisty i będzie bardzo wolno się rozkładał na grządkach, więc bardzo rzadko będzie go trzeba w trakcie sezonu uzupełniać. I łodygi słonecznika również sprawdzą się świetnie w grządkach podwyższonych. Przy zakładaniu grządek podwyższonych kładziemy takie łodygi na spód, podobnie jak kładzie się na spód w takich grządkach gałęzie. Tu możemy je zastąpić albo też obok właśnie tych gałęzi położyć właśnie te łodygi. Nie trzeba ich rozdrabniać, wystarczy je przyciąć na wielkość naszej grządki, położyć nawet z liśćmi. Oczywiście później przykryć następnym materiałem. To wszystko będzie się w ziemi na pewno szybciej rozkładało niż gałęzie. No i oczywiście będzie nam tą grządkę użyźniać.
Łodygi słonecznika po dobrym wysuszeniu można spalić i wtedy otrzymujemy popiół, który jest bardzo bogatym źródłem potasu. Taki popiół z łodyg słonecznika zawiera więcej potasu niż, niż na przykład popiół drzewny. Praktycznie jest go tam dwa razy więcej. Także fosfor, wapń, więc jest to znakomity materiał do nawożenia wszystkich roślin kwitnących, owocujących, pomidory i tak dalej. I wykorzystać go można go po prostu podsypując rośliny, jak i rozpuszczając go w wodzie i takim rozpuszczonym rośliny można również podlewać. A po dobrym wysuszeniu łodyg, z łodyg słonecznika możemy również tworzyć różne konstrukcje wspierające dla roślin. No może bałbym się tutaj przy takiej tyczce posadzić pomidory, ale na przykład dla fasoli, czy, czy na przykład jakieś pnącza, czy, czy kwiaty gdzieś wspinające się, jak najbardziej to się sprawdzi. Wysuszyć można oczywiście na słońcu, jeśli pogoda pozwala, jednak teraz jesienią, kiedy dni są coraz krótsze, gdzieś tej wilgoci w powietrzu jest więcej, najlepiej byłoby takie łodygi suszyć gdzieś w pomieszczeniach, dobrze wentylowanych pomieszczeniach, nawet tam nie musi być żadnego dostępu słońca. Ważne, żeby właśnie tej wilgoci na tych łodygach się nie zbierało. Przyciąć sobie na długość odpowiednią, a podczas usuwania liści warto pozostawiać takie właśnie kikuty, które będą tutaj znakomitym miejscem, żeby rośliny mogły się chwytać, jak i również my będziemy tutaj mogli wiązać sznurki. Tej konstrukcje na przykład coś takiego. Prosta konstrukcja, coś jak indyjskie tipi. Tu przy tyczkach na dole można sobie posadzić na przykład fasolę i ona będzie się znakomicie do góry potem wspinała. Po prostu jest, u góry jest to związane. Można powiedzieć, że banalnie proste. Z takich troszkę bardziej rozbudowanych to taka kratka na przykład. I tutaj również można z tej i z tamtej strony posadzić sobie rośliny, które właśnie będą się wspinać. I właśnie tutaj dzięki tym kikutom pozostawionym rośliny będą miały jak się wspinać i po czym się wspinać.
A oprócz podpór dla roślin, takie konstrukcje sprawdzą się również jako miejsce, w którym możemy rośliny zawiesić i wysuszyć. To akurat mam pokrzywę i będzie tutaj idealnie z każdej strony pokrzywa sobie obsychała. No dobrze, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.